Cześć, witajcie. Pokażę Wam kubek. Powstał on na tajne wyzwanie w cudnej paczce. Fajna sprawa, lubię takie wyzwania, wiecie, podsyłacie swoje prace, nikt nie wie, która jest czyja. W sensie, no niektóre wiadomo, może, można się domyślić, ale tak prawdę powiedziawszy, większość jest na zasadzie takiego szczelania, a nuż może po prostu mi się uda. Nie wszystkie są takie oczywiste, kto, kto co wykonał. Ja tutaj zrobiłam taki właśnie kubek, ponieważ to miało być takie aromatyczne i tak sobie pomyślałam, że on będzie po prostu świetny, świetny na, na coś takiego. Nie ukrywam, że w ogóle byłam bardzo miło zaskoczona, ponieważ tam naprawdę są genialne projekty, a ten mój był tak prawdę powiedziawszy drugi, jak z tego co kojarzę na sam koniec, chociaż nie ukrywam, że jakoś tak nie, nie śledziłam typowo po prostu tego, bo jakby cała zabawa była na tyle świetna, że to, to nie był ten główny cel, o, może tak powiem. I słuchajcie, tak wygląda właśnie kubeczek. Tu chciałam zwrócić uwagę, że to pomarańczki to ja osobiście suszyłam, także to nie są jakieś tam zakupione w sklepie, tylko ja je suszyłam. To są różnego typu dodatki, <clears throat> bombeczki. To jest z takich śmiesznych długopisów, długopisów, czołówków, już nie pamiętam, takie po prostu zakończenie, ten taki Mikołaj i tak pomyślałam, że on świetnie tu dopełni po prostu całość. Jak widzicie, jest nawet słomka, jakby ktoś miał ochotę po prostu się napić. Jeżeli chodzi o kolekcję, to tutaj y, użyłam taką z piątku trzynastego. Mam jeszcze jej po prostu troszeczkę i, i pomyślałam, że świetnie współgra po prostu z tym brązem, który tutaj mam. Także tak wygląda kubeczek. I ja lecę, bo tutaj będę do niego pakować i jeszcze chciałam to zawieźć, wręczyć po prostu osobiście. No zobaczę, chyba że skorzystam z tych usług paczkomatowych. No ale tak generalnie po prostu on wygląda. Myślę, że bardzo fajne jest to, że nawet można do niego wpakować słodycze i myślę, że on jakby sam sobie, wiecie, kogoś po prostu ucieszy. Dobra, także tyle z mojej strony. Dzięki wielkie za obejrzenie. Cieszcie się magią tych dni, które właśnie teraz nadchodzą, trwają. Także spokojnych świąt. Pa, cześć!